Robert Rachwał, właściciel firmy Clickmaster Polska. W tym roku zorganizowaliśmy pierwszą edycję konferencji Mobile Trends Conference. I właśnie jesteśmy po tej konferencji oraz po gali rozdania nagród, która się odbyła tutaj w hotelu Andels w Krakowie przed chwilą. Wrażenia bardzo pozytywne. Był przede wszystkim bardzo duży odzew od branży. Jest ogromne zainteresowanie tematem, jest tutaj nisza do wykorzystania. Dlatego też między innymi zorganizowaliśmy tę konferencję. Również jeśli chodzi o nagrody, to też uważam, że nie ma jeszcze takich nagród w Polsce promujących branżę mobilną i nagradzającą firmy z branży mobilnej oraz nagród, które nie tylko nagradzają realizatorów, ale również firmy, które się zdecydowały na, na krok w stronę mobilności. Na początku planowaliśmy, że będzie to coroczna impreza, ponieważ jest to nasza pierwsza edycja, więc druga miałaby być w przyszłym roku za rok. I na pewno tak będzie z nagrodami. Natomiast patrząc i rozmawiając dzisiaj właśnie z uczestnikami, z ludźmi z branży, właścicielami firm, dostałem wiele sugestii, że warto by zorganizować taką konferencję nie za rok, tylko dużo wcześniej. Pytanie tylko właśnie, czy za pół roku, czy za kwartał. Niekoniecznie musiałoby być to tak jak teraz podzielone tam development room, business room. Mogłyby to być na przykład bardziej, jeśli chodzi o development, warsztaty, a jeśli chodzi o biznes, na przykład sprecyzowane dla marketingu. To jest wszystko kwestia ustalenia i obserwacji rynku, co po prostu będzie potrzebne w branży. Więc Mobile Trends Conference to dzisiaj było ponad dwieście pięćdziesiąt, prawie dwieście pięćdziesiąt osób, w tym dwudziestu pięciu prelegentów z najlepszych firm z branży I T, ponad trzydzieści mediów, na gali myślę, że około sto osób i nie tylko właśnie firm z branży I T, ale zleceniodawców dla tych firm, którzy mogli tutaj spotkać się, porozmawiać, odebrać razem nagrody za swoje realizacje. I zapraszam oczywiście za rok. Jak nie wcześniej.